Czy wiecie, że film Król Lew to już trzydzieści lat minęło od premiery pierwszej historii o królu Mufasie? Z tej okazji w tym roku, w grudniu, zobaczymy kolejną odsłonę przygód Mufasy. Tym razem będzie to oczywiście prequel, czyli historia młodości Króla Lwa, czyli nie będzie Simby, tylko właśnie będzie opowieść o młodości Mufasy i Skazy, który z-, nazywał się Taka. Skąd imię Taka? Oczywiście z książeczek i pobocznych komiksów oraz opowiadań, które były tworzone jako uzupełnienie klasycznego filmu Disneya. Tylko że poza imieniem Taka dla młodego Skazy nic się kompletnie nie zgadza. Widzieliście te trailery? Są całkiem ciekawe, prawda? Burzą oczywiście kanon, całkowicie nie zg-, nie zgadza się to wszystko, ale że z racji tego, że powstaje zupełnie nowa opowieść, to g-, fani tytułu zaczęli tworzyć animowane wersje tych live action trailerów. Ja również dodałam coś od siebie i na polskim YouTubie zajęłam się tworzeniem animacji fanowskiej na podstawie trailerów. Zanim opowiem Wam, jakie były po-, moje pomysły na te postaci i dlaczego te lwy z mojej wersji animowanej wyglądają tak, jak wyglądają, skupię się na tych trailerach. Troszeczkę wspomnę, ja-, co było na tych oficjalnych nagraniach, a potem zobaczymy, jak przejdziemy do mojego filmu. Więc tak, na, oczywiście w trailerach oficjalnych mieliśmy w pierwszym pokazanego młodego lewka Mufasę, który znajduje się na jakimś pustkowiu, potem mamy je, je, jest już dorosły, potem mamy troszeczkę oczywiście znów takiego pomieszania, bo duży lew, mały lew, walka z jakimiś tam krokodylami. Nie za bardzo było wiadomo, o co chodzi. Kolejny zwiastun troszeczkę nam tutaj już tłumaczył, że ta na przykład góra śnieżna, no to może być jakiś szczyt Kilimandżaro, jakieś terytorium lwów, kt-, gdzie oczywiście może Mufasa i Skaza zostali jakby wygnani, czy coś takiego. Mamy pokazaną historię spotkania się Mufasy i Taki i że Mufasa będzie miał nową rodzinę. I to jest pierwsze z-, zerwanie z kanonem, ponieważ według opowiadań, które powstały przy okazji pomiędzy pierwszą a drugą częścią Króla Lwa, widzieliśmy, że Mufasa i, i Taka są biologicznymi braćmi, że matka i ojciec są oczywiście ci sami. Na dodatek, że właśnie Mufasa zostanie wybrany jako po prostu król, bo jest właśnie starszy, czyli teoretycznie tak jak w serialu Lwia Straż, i że Skaza już od najmłodszych lat zaczął robić te swoje konszachty z hienami po prostu. I ta blizna Skazy, kiedy mielibyśmy brać pod uwagę najważniejszą opowieść taką poboczną, czyli opowieść o dwóch braciach, że była historia z bawołem, który oczywiście zaatakował młodego księcia, a dlaczego, no to to już y, poczytajcie sobie nowelkę. W tej opowieści też jest oczywiście historia o tym, że inny syn, inny syn Simby, czyli tam był wtedy Kopa, nie Kajon, właśnie dowiadywał się, co wydarzyło się w przeszłości, jak to się stało, że Skaza coraz bardziej zaczął nie lubić swojego starszego brata. I mamy jakby powrót do przeszłości w oficjalnych trailerach Disneya i całkowite zerwanie z tym, no bo pierwsze nie, nie biologiczni bracia, tylko adoptowany jeden. Ojciec ma nowe imię, nie jest to ten sam lew, który był w opowiadaniach. Matka Skazy też zupełnie wygląda inaczej niż ta w wersji animowanej, czy tam opowie- wersji z opowiadań komiksów. Ja na przykład w swojej fanowskiej trailerze zabrałam się, żeby wizerunek po prostu lwa, ojca i, i matki Skazy zgadzał się z tamtymi opowiadaniami. A dlaczego? No bo nie ukrywam, nie wiem jak wy, ale ja po prostu jak widzę te rysowane realistycznie, czyli te fotograficznie zrobione zwierzęta, to lewki strasznie podobne do siebie i powiem, że jestem strasznie ciekawa tej nowej wersji, tej zerwania tak, tak naprawdę z oficjalnymi opowiadaniami, które właśnie Wam troszeczkę przetoczyłam, a jednak właśnie niepokoi mnie to, że może na dużym ekranie nie za bardzo będę odróżniała jakieś nowe postaci. W oficjalnym trailerze drugim pojawiają się wrogowie naszej królewskiej rodziny. Mamy tam takie stado białych lwów i jest tam taki tajemniczy Kiros, Kairos i ten lew jest biały. To niektórzy mówili, że w końcu Kimba, biały lew z Japonii, przyszedł po swoje. Jeden z ciekawszych trailerów związanych z filmem Mufasa Król Lew właśnie pokazywał wykonanych przez fanów. Właśnie był taki motyw, że jest animowany Mufasa i oczywiście Skaza i wrogami jest właśnie stado naszego lwa białego z Japonii. I tam jedna właśnie też ta jego narzeczona, partnerka tego lwa też po, po, wląduje w pewnej charakterystycznej scenie usił- w wodzie, usiłując dopaść jednego z książąt.
Kiedy już wspomniałam Wam troszeczkę o tych właśnie trailerach, to może przejdę takie szybka moja refleksja do tych trailerów wykonanych przeze mnie. I tak na przykład mój młody Staka Skaza jest nadal ciemnobrązowy, tak jak byłby teoretycznie w opowiadaniach. Mufasie dorysowałam za młodu takie charakterystyczne plamki na łapkach, bo na przykład Kajon, czyli ten jakby kolejny lewek, który zastąpił Kopę moim zdaniem z opowiadań, ma takie charakterystyczne właśnie łatki. No i że Kopa, troszeczkę Kopa Kajon, tutaj przemianowany na Kajona. No właśnie, czemu Disney zrezygnował z Kopy? I oczywiście ten właśnie ta nowa wersja tego jednego z synów Simby, bo oczywiście nie tylko córka Kiara, ale również i ten syn właśnie młodszy, był podobny bardzo do dziadka, więc ja też w swojej wersji Mufasy trzymałam się tej wersji, że on musi mieć coś z Kajona. Oczywiście nie ma charakterystycznej takiej grzywki, ponieważ uznałam, że tutaj będzie taka, taki miszmasz troszeczkę z Simbą. Jeśli chodzi o postaci rodziców, to tak jak już wspomniałam, trzymałam się wersji z opowiadań, żeby matka Taki przypominała Uru oczywiście, a ojciec tutaj z nowym imieniem przypominał Ahadiego, czyli ojca z opowiadań. Bo jestem przywiązana do tych wersji z opowiadań, z komiksów rozszerzających po prostu uniwersum Króla Lwa. Nie wiem, dlaczego Disney się nie zdecydował na przeniesienie tych postaci. Wiemy również, że w związku z nową, kontrowersyjną troszeczkę fabułą Mufasy będą też jeszcze ojciec i matka Mufasy biologiczna. I te lewy akurat nie rysowałam ich na swoim fanowskim trailerze, ponieważ w oficjalnym tutaj disneyowskim nagraniu nie było pokazanych tych postaci. Kiedy wykonywałam na przykład taką scenę związaną, gdzie w pewnym momencie Mufasa musi uciekać, bo jedna lwica go ostrzega przed stadem Kirosa i oczywiście ona jakby osłania go, żeby ten Kiros nie dopadł Mufasy, to nie wiedziałam, czy to była Sarabi, czy to była matka po prostu naszego bohatera, więc uznałam, że to może być właśnie matka Taki.
Żeby ona po prostu będzie ratować syna, swojego adoptowanego syna w tym przypadku, przed groźbą zabicia go, nie? Przez te wrogie lwy. Miałam taką sugestię co do postaci Kirosa w moim stylu, że jest on troszeczkę za ładny, więc doszłam do wniosku, że pod, w kolejnych fragmentach trailera będzie miał taką charakterystyczną szramę na jednym z policzków, takie potrójną, że to będzie jakby pamiątka po ataku właśnie matki tej lwicy, która broniła swojego syna. Uznałam, że to może być w ten sposób, żeby troszeczkę oszpecić Kirosa, ale nie chciałam robić mu jakiejś blizny pod oczami, tak jakby miał na przykład Skaza w przypadku animacji. W ogóle blizna jest dość ciekawą sprawą w wizerunku naszego bohatera, bo oczywiście pojawia się ona w wersji live action, że Mufasa mu przywalił, bo walczyli razem o Sarabi teoretycznie. Natomiast w, tak, w, tak, w Lwiej Straży było pokazane, że zły wąż tak naprawdę to jest efekt ukąszenia przez węża w przypadku młodego Skazy. W serialowej, w wersji oczywiście z opowiadań to jest oczywiście atak bawoła, który po prostu nie chciał dzielić się wodą z innymi, z innymi zwierzętami po prostu podczas suszy. I tutaj się kłaniają opowiadanie właśnie o dwóch braciach. A wy jesteście ciekawi, jak potoczą się losy naszych lewków dalej? Jeśli chodzi oczywiście o animowaną wersję remake Króla Lwa, to twórcy na początku zastrzegali się, że nie chcieli robić jakby filmu jeden do jeden z animacji, ale potem okazało się, że pojawiły się głosy fanów, że niepotrzebnie w ogóle tworzą jeden do jeden tak naprawdę historię i stąd pojawił się pomysł na stworzenie zupełnie innej historii na temat Króla Lwa. Ja powiem Wam szczerze, że wolałabym, żeby ona, ta historia całkiem nie zrywała z tym, co widzieliśmy właśnie w komiksach, w opowiadaniach, bo, bo przyglądając się historii o dwóch braciach, jeszcze mamy tak naprawdę inne nowelki z rozszerzeniem Króla Lwa, to, to była całkiem fajna historia. Ale z drugiej strony jestem ciekawa, co nowego może powstać po prostu w tym uniwersum. Podejrzewam, że będziemy się trzymać takiej wersji, że filmy w stylu live action będą jakby zupełnie inną osią czasu, zupełnie innym y, światem, gdzie może właśnie w tym wariancie może Mufasa niekoniecznie zginie, chociaż tak naprawdę potem pojawił się Simba i mieliśmy właśnie wtedy historię zgodną z animowaną wersją, więc No właśnie, co tu Disney zrobi? A wy jak uważacie, czy wolelibyście, żeby wersja live action przypominała nowelki i komiksy, czy wersja live action była, nie wiem, bardziej zgodna z tym, co moglibyśmy się spodziewać po serialu Lwia Straż? A może jeszcze szlibyście zupełnie w innym kierunku? Z tej całej hi- nowej historii najbardziej ciekawi mnie postać wroga, czyli tego Kirosa, Kairosa, tego białego lwa, bo reszta lwich postaci, kurczę, no właśnie obawiam się, że będą do siebie strasznie podobne i jak ja będę podążać za tą fabułą? Podsumowując, jakie są wasze wrażenia związane z trailerem oficjalnym i co sądzicie o moich animowanych wersjach tych postaci? Zastanawiam się, czy będę przekonana temu procesowi, w którym teoretycznie Skaza będzie stawał się postacią negatywną. A może dowiemy się czegoś jeszcze innego o tym lwie? Bo wiecie, bo jak na razie to Skaza taka bardziej mi się podoba jako postać w tej historii niż Mufasa. Czy Disney powinien bardziej sugerować się opowiadaniami, które kiedyś powstały, komiksami, fabułą z animacji, czy może faktycznie powinien od samego początku zerwać z tą historią, że skoro chcemy robić zupełnie nowy film, to na przykład czy w filmie live action z dwa tysiące dziewiętnastego roku na przykład powinno być pokazany punkt widzenia Skazy. Przypominam sobie jeszcze historię z trailera nowego, że król, y, ojciec taki, ostrzegał syna, że może nie powinien za bardzo zadawać się z obcymi, bo on przede wszystkim powinien chronić lwią ziemię przed wrogami. Czy Mufasa na pewno był dobrą postacią? Może w tym przypadku lepiej było posłuchać dawnego króla lwa? Warto byłoby jeszcze poświęcić czas tym lewkom. To tyle w tym filmiku. Widzimy się wkrótce w kolejnych nagraniach.